Niedaleko Karpacza na zupełnym odludziu stoi stary dom, niegdyś opuszczony. 13 lat temu znaleźli go Sylwia i Tomek. Zostawili mieszkania w miejskim blokowisku i postanowili żyć bez prądu i latu.
Wzięliśmy bębny, które już mieliśmy zrobione, młotek, jedno dłutko, 500 zł i zamieszkaliśmy. Nie było się nad czym zastanawiać, bo mógłby nas ktoś wyprzedzić.
Wstają o świcie i zamiast gnać do pracy podziwiają dzikie zwierzęta, które podchodzą pod ich dom.
9 lat żyliśmy całkowicie bez prądu. Niestety jest to strasznie uciążliwe. Od 2 lat jesteśmy właścicielami małego wiatraczka prądotwórczego. No i ile nawieje, tyle jest.
Początkowo okoliczni mieszkańcy traktowali nowych sąsiadów nieufnie,
No, na początku byli postrzegani jako tacy <laughs> odmieńcy. Ileś tam lat temu trafiłam tutaj przypadek herłową i pamiętam do dzisiaj smak. No, okazało się, że po prostu wspaniałymi, serdecznymi, takimi otwartymi bardzo ludźmi.
którzy ze swojej pasji uczynili sposób na życie.
Zajmujemy się wytwarzaniem bębnów afrykańskich.
Drzewo załatwiamy normalnie u leśniczego, skóry są od pana Łońskiego, no sznurki są kupowane przez internet.
Jeszcze miękko.
Młotek, dłutko i no i robota. Tych bębnów powstaje naprawdę niewiele, no ale nam starcza.
Ale nie tylko robią bębny, równie chętnie uczą na nich grać.
Zaczęliśmy się razem spotykać, ja zacząłem tutaj przyjeżdżać, organizowaliśmy różne próby, założyliśmy wtedy zespół Gleba i tak się ta przyjaźń do dzisiaj ciągnie.
Robienia bębnów uczyli się sami, metodą prób i błędów, aż osiągnęli taki poziom, że po ich instrumenty przyjeżdżają zawodowi muzycy.
Bębnem można wywołać rewolucję, budzą się niesamowite emocje, czuje się siłę i moc.
Obecnie prawie na każdym kontynencie można spotkać kogoś, kto gra na bębnach z Gór Kaczawskich.
Dzień dobry TVN, na żywo z Karpacza witamy ponownie, a obok nas jak żywi bohaterowie przed chwilą reportażu, który oglądaliśmy, Sylwia Sikor oraz bębny i wyszły nam tutaj ciekawe opowieści. Które bębny z czego i jak huczą? To jest bęben z?
Z kozy.
Koza gra wysoko.
Tak jest.
Tak jest.
A krowa, proszę, niech zabrzmi. O właśnie. I obok krowy tutaj widzimy łyżeczkę. Mogę wyszarpać łyżeczkę? Nie, nie mogę.
Nie, bo się rozpadnie zestaw cały.
Po co tam jest ta łyżeczka wsadzona?
Łyżeczka to najprostszy zaczep, który ma wtedy dwie funkcje. Podczas grania służy do zaczepienia bębna, a po graniu, po zmęczeniu można zjeść sobie śniadanie.
I wymyślili to Afrykańczycy,
Bardzo praktyczne.
Tak.
tak? Afrykanie. Powiedzcie, bo zobaczyliśmy waszą historię w miejscu, gdzie żyjecie przed chwilką w materiale. Przez te wszystkie lata bez prądu, czy nie było takiej chwili, kiedy myśleliście sobie, no nie, już mamy dosyć, my chcemy do ciepłego łóżeczka przed telewizor?
Nie, aż tak to na pewno nie. Były chwile wątpliwości, były zwątpienia, no jak każdy ma, ale jak spojrzeliśmy przez te okno, które było widać, od razu wiedzieliśmy, nie, zostajemy.
To jest to miejsce.
Zostajemy i prowadzimy na przykład warsztaty bębniarskie.
Dokładnie.
Ile tam osób się do was zjeżdża? Jak długo trwają takie warsztaty?
Prowadzimy intensywne warsztaty gry na bębnach dla osób początkujących. I intensywne warsztaty wyglądają tak, że 4 dni, minimum 5 godzin grania. No i po tych warsztatach, tak,
Dziennie, dziennie.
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 Do tego filiżanka komarów dla każdego.
Aż
Nie, komarów u nas akurat nie ma zbyt dużo, jak już to kleszcze i żmije.
Czyli uwaga, uwaga, widzowie, zapamiętaliście, warsztaty bębniarskie to jest kolejna propozycja na wakacje, jeśli ktoś nie ma jeszcze żadnego pomysłu.
A, no to nie, to dobrze, to dobrze. Słuchajcie, a jak się do was zgłaszają ci nabywcy bębnów z całego świata?
Skąd o was wiedzą, bo nie macie swojej strony internetowej, prawda?
Tak.
Proszę.
No nie mamy strony internetowej, ale jest takie forum bębniarskie djembe.pl i tam nas ludzie zauważyli i przez te forum się z nami kontaktują, tam jest numer telefonu i no, telefonia komórkowa też jest świetna.
Będę wam robić reklamę, chwalą, zajrzałam na to forum, same dobre wpisy, polecają sobie bębny, nawet do jakiegoś szamana podobno te wieści dotarły, czy to prawda?
Tak, zrobiliśmy wielki bęben obrzędowy dla Bractwa Walońskiego ze Szklarskiej Poręby. Tam szaman z Częstochowy go zobaczył, stwierdził z nim jedność duchową i podobny bęben zamówił. Jest w trakcie produkcji właśnie.
Dobrze, we mnie się kłócą dwie rzeczy. Stwierdzam jedność swoją duchową trochę z grillem, który tam się szykuje, <laughs> czyli z pieczarkami, szaszłykami i pstrągami, a z drugiej strony być obok bębnów i nie stwierdzić, no właśnie, nie.
Zupą z sałaty. Nie słyszeć.
To może najpierw bębny, a potem grill.
Jak ładnie zagracie, dostaniecie pieczarkę z grilla, dobrze? No to
Może dwie nawet.
Dajemy.
grajcie, może nawet dwie.
Przypominamy Państwu, że to jest ostatnie wydanie dziennego Dzień Dobry TVN.